Tu Kazimierz, jesteśmy w szkole Ocean City Elementary School i tutaj nasze dzieci idą, Paulinka i Łukaszek. Paulinka, co tutaj, Paulinka, co tutaj będzie, co tutaj będzie, że tutaj ekran taki jest naszykowany?
Chyba um, the first grade show.
Aha. Daj Łukaszek, daj Łukaszek y, tornister. Idziemy do, sam idziemy do samochodu.
We have some new members of the Um, guess I already told you about the nerd herd, right? Yeah. Um,
Idziemy do samochodu.
Yeah. Um,
No, także tu jest ogląda, ogromna sala. E, tutaj do tej szkoły chodzą dzieci od zerówki do czwartej klasy. E, podobno trzy tysiące dzieci.
And so um, we brought a ring, and the people who like are kind of special.
Także tu będzie dzisiaj jakiś pokaz, jest przygotowany ekran. Paulinka mówiła. No dalej, dalej, idziemy, idziemy.
What side are you looking at, on this side or that side? This side. Over here? Yeah. I just want to know where to sit. That's how we're gonna, um,
Ochroniarza dzisiaj nie ma. Nie wiem dlaczego, bo normalnie to bym się bał tutaj nagrywać, bo on by mi od razu zwrócił uwagę. I tu, tu stoi w tym miejscu. W tym miejscu na początku. Z, z, z bronią, z pistoletami, z karabinem, z, w kamizelce kuloodpornej, ojejku. Ale przyjaźnie nastawiony, ale by nie pozwolił nagrywać. No. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Także na razie tyle. Pa, pa, bye, bye.